Dzień dobry.
Ui, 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 ui.
Proszę bardzo, rozśpiewana, <laughs> uśmiechnięta Basia Kurdej-Szatan. Może jak masz energii. Naprawdę idealna osoba, żeby być z nami o poranku, proszę państwa.
Przepraszam państwa.
Ale nie, nie krępuj się, to jest to miejsce. Śmiechawka mile widziana.
Mhm.
Basię widzimy w telewizorze w programie Dance, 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 taneczne show. Rozmawialiśmy przed chwilą, że Dance, Dance, Dance pada w piosence Justina Timberlake'a Can't Stop the Feeling. Tam jest Dance, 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 Dance.
Yeah. Can't stop the feeling.
O właśnie, dance, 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 dance. Więc, droga Basiu, my mamy niespodzianki dla naszych gości.
Tak.
Przygotowaliśmy dla ciebie specjalny tekst.
<laughs> Mhm.
Trochę o twoim nowym programie, o tym, co się będzie działo na antenie.
Mhm.
Chciałbym, żebyśmy go razem zaintonowali, wykonali w porannym programie na melodię profesjonalną.
Mhm.
Justin Timberlake. Ja będę wtórował w refrenie Dance, Dance, Dance.
Mhm.
Zwrotka jest twoja.
W duecie, rozumiem.
W duecie.
Oczywiście.
Ecie pecie będzie w duecie.
Dobrze.
Sucharek, co?
<laughs> Tak.
<laughs> Gotowa jesteś? Szanowni Państwo, to dzieje się tu i teraz w porannym programie Radia Złote Przeboje. Basia Kurdej-Szatan i jej wersja, <laughs> nasza wersja, wspólna wersja piosenki Justina Can't Stop the Feeling.
Tak. Justina.
Jedziemy!
Woohoo!
I uwaga.
I kiedy budzik na jawę cię rwie, a ty chcesz zostać przez chwilę we śnie, spróbuj poruszyć nogami w ten takt.
Jest nieźle. O tak.
A gdy spróbujesz, to poczujesz i zrozumiesz.
Zróbcie głośniej!
Wszystko, czego trzeba nam, to jest.
Dance, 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 dance.
Wyrywa z łóżka jak cholera.
Dance, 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 dance.
Dzień ci zrobi na cacy, to jest.
Dance, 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 dance.
Nie mów mi, że nie potrafisz.
Dance, dance, dance i Basia Kurdej-Szatan.
Woohoo! Can't stop the feeling. <laughs> Juhu!
Woohoo! Jej, jak, jak ty ładnie śpiewasz, słuchaj.
Brawo.
To może to jest kolejny y, y, etap twojego życia, śpiewanie tańcząc jednocześnie.
Ale ja to cały czas robię, to nie jest...
No właśnie wiem, ale w telewizji, wiesz, no tak jakoś próbuję jakiś nowy format wymyślić.
A no tak, w telewizji nikt mnie z tego... No właśnie, widzisz, tak, w telewizji nikt mnie z tej strony nie zna. Trzeba przyjść do teatru. <laughs>
I albo włączyć poranny program, żeby usłyszeć twój...
Tak, na przykład na Chicago. Ja zapraszam na Chicago, tam właśnie i tańczę, i śpiewam, i gram.
Czy kiedyś potańczymy razem w tym studiu?
To jest wspaniały musical. Zapraszam.
Ale ty, my tutaj?
Czy ty mnie zapraszasz?
No ja ciebie zapraszam teraz, tak?
Dobra. Teraz?
Obiecujesz?
No, dobra.
Kiedyś zostawmy to na następne spotkanie.
To, to zrobimy ten wskok z Dirty Dancing, co ty na to?
I to przy kolejnej okazji, kiedy będzie z nami raz jeszcze w tym studiu Basia Kurdej-Szatan.
<laughs> I walnę w ścianę. <laughs>
Basia, trzymamy kciuki za nowy program. Wszystkiego dobrego.
Ja też trzymam kciuki za uczestników.
No to co? Niech będzie taniec.
Masz, oczywiście.
Basia Kurdej-Szatan w porannym programie Radia Złote Przeboje.
Miłego dnia.